Dzień dobry w to niedzielne popołudnie. Tak wam powiem na dzień dobry. Ostatnio dostałem od jednego z najmłodszych widzów takie pytanie. Czemu nigdy nie grałeś zawodowo w kosza, skoro jesteś taki dobry? Przyznam, że trochę się pod nosem uśmiechnąłem przez to sympatyczne pytanie, ale odpowiedziałem zgodnie z prawdą, że no, nigdy zawodowego poziomu nie prezentowałem. Jako koszykarz, który traktuje uprawianie tego sportu przede wszystkim jako pasję i rekreację, zdaję sobie sprawę z pewnej rzeczy. Możemy wygrywać mecze w ligach amatorskich, niektóre turnieje streetballowe, możemy być najlepsi w szkole czy na osiedlu. Przez chwilę możemy nawet poczuć się jak najlepsi koszykarze na świecie, ale dla większości z nas to tylko zabawa. Gra w kosza jest pracą dla setnych procenta wszystkich koszykarzy. Jak można dołączyć do tej elity? Czysto teoretycznie można to ująć bardzo prosto, w trzech krokach. Bądź dobry, trenuj dużo, nie opitalaj się. No ale to nie jest aż tak proste. Utarło się takie powiedzenie, że system szkolenia koszykarzy w Polsce jest tragiczny. I owszem, można byłoby się z tym zgodzić, ale na całe szczęście oprócz narzekania, wiem, że jesteśmy w tym dobrzy, ale oprócz narzekania, że nic dobrego się nie dzieje, można też zrobić własny research i zorientować w możliwościach. Dziś chcę wam taką możliwość przedstawić. Gdy masz możliwość trenować pod okiem trenera, który prowadził w przeszłości w Nowym Jorku dwie drużyny młodzieżowe w ligach letnich, ale oprócz tego pracował jako główny trener w pierwszej lidze polskiej, w Ekstraklasie polskiej, współpracuje stale w zakresie scoutingu z Euroligą, z Eurocupem, z N B A, podpatrywał trenerów w N B A, w New Orleans Hornets, to no to jest chyba taki trener, który, tak mi się wydaje, jest w stanie poprowadzić cię ku temu, żeby zostać zawodowcem. I tak, ten film jest skierowany właśnie do tej części z was, którzy macie marzenia co do tego, żeby zostać koszykarzem z zawodu. Koszykówka to moja praca. Fajnie byłoby to powiedzieć na głos. Skontaktował się ze mną Wojciech Zeidler, znany również jako popularny Coach Z, twórca Basket Campu, najstarszego spośród wszystkich, które wciąż się odbywają i szkolą młodych adeptów basketu. Przedstawił swoją filozofię, opowiedział o obozie i teraz, korzystając z mojego zasięgu na YouTubie, chciałbym wam to przekazać. Samego Wojtka pamiętam jeszcze z czasów, gdy pisaliśmy razem do papierowego wydania M V P magazynu. I Wojtek miał tam swój własny dział, kącik trenerski, ale nie był to taki typowy kącik trenerski z suchymi informacjami. Prezentował bardzo takie interesujące, takie odmienne, bardzo motywujące podejście co do trenowania koszykówki. Jak poradzić sobie po druzgocącej kontuzji? Jak odnaleźć swoją rolę w drużynie? Co zrobić, by trener nam zaufał? Jak bardzo jest ważna chemia i zrozumienie na boisku? Te teksty bardzo wbiły mi się w pamięć. No i patrzcie, minęła prawie dekada, my wciąż w branży koszykarskiej i w końcu mamy okazję coś wspólnie stworzyć. Lubię takie historie.
Jeśli wpadacie na moje streamy, to pewnie doskonale wiecie, jak często dostaję pytania na temat tego, kiedy pojawi się jakiś nowy Polak w lidze N B A. I wiecie co? Właśnie dzięki takim inicjatywom jest szansa, że za kilka lat będę mógł odpowiedzieć na to pytanie pozytywnie. Ja wiem, widzicie tytuł tego filmu i oczywiście, że jest to clickbait. Ja po prostu chcę dotrzeć do osób, które szukają jakiegoś sposobu, ale uwaga, nie ma złotego sposobu na to, by dostać się do N B A. Jakkolwiek absurdalnie by to zabrzmiało, no ale <laughs> muszę to powiedzieć na głos, bo takie pytania również otrzymuję od najmłodszych koszykarzy i nie, to nie jest powód, by się teraz ich śmiać z ich naiwności. Co raczej by przypomnieć sobie, jak bardzo najmłodsi mogą zaimponować swoimi marzeniami. Oni nie widzą przeszkód i żadnych ale, po prostu chcieliby grać w N B A i już. No, kto z nas nie chciał? Basket Camp jest skierowany do młodych graczy w wieku od dziesięciu do dwudziestu lat, którzy trenują w klubach, mają potencjał klubowy lub są już na tyle dobrzy, że tego klubu szukają. To dziewięć dni ciągłego naparzania na treningu, gdzie trening to dziewięćdziesiąt procent czasu, a gra w kosza to w zasadzie nagroda. Siatka trenerów skupia się na jednostkach, uczestnicy uczą się pracy na siłowni, odpowiednich ruchów na boisku, trenerzy pokazują im błędy i sposób, jak je naprawić oraz uczą samodzielności. Jak pracować nad sobą cały rok, bez udziału trenera. Mówiąc wprost, jeśli jesteś dobry w kosza i szukasz mocnego kopa w tyłek, by stać się lepszym, zapisz się na Basket Camp. Wstajesz o siódmej rano, masz cztery treningi, idziesz spać, regenerujesz się i przez następny tydzień robisz to codziennie, a po obozie wracasz lepszy. Sam trening to jednak nie wszystko, bo też musisz pokazać się światu i sprawić, by trenerzy z klubów o tobie wiedzieli. Organizatorzy Basket Campu dbają o te tematy i pomagają najbardziej perspektywicznym graczom w szukaniu klubu w Polsce, w Europie czy za oceanem. Być może część z Was już napisała taki komentarz w gorącej wodzie kompanii, zanim w ogóle obejrzeliście ten materiał do końca, ale tak, tu jest ten moment, w którym chyba muszę coś wyjaśnić, bo dlaczego nagle teraz y, reklamuję Basket Camp? A co z Draft Campem? Co z Nothing But Net? Czy te kampy są gorsze? Uwaga! Lekcja na dziś! Trenowanie koszykówki to nie jest pojedynek! Na każdym z tych obozów nauczysz się czegoś dodatkowego. Każdy z tych obozów jest w stanie zaoferować Ci coś innego. Nie wartościujmy tego. Dzisiejszy materiał jest skierowany przede wszystkim do zawodników klubowych, trenujących, zmotywowanych, z potencjałem i marzeniami na to, by móc traktować kosza jako zawód, zarabiać kasę, robiąc co się lubi i może także zwiedzić nieco świata przy okazji. Kampy odbywają się przez cały okres wakacyjny. Sprawdźcie, jak to wygląda, wejdźcie na w w w kropka basketcamp kropka p l i podejmijcie decyzję. Ja wspieram. Za niedługo zresztą usłyszycie mnie na fanpage'u Basket Campu w nieco innej roli niż dotychczas.
No tak w ogóle to dajcie znać, czy ten kąt kamery wygląda spoko. E, tutaj po prawej jeszcze będzie jeden obraz. Możecie mi pisać w komentarzach pod tym filmem, co byście polecali mi wydrukować, bo będę drukował zapewne albo jakiegoś koszykarza, albo jakieś fajne, klimatyczne miejsce koszykarskie. Jeszcze się zastanowię nad tym. No i to tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. Cześć, pa!